Siemano, cześć, witajcie ludzie bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Candy i zapraszam was na pierwszy materiał z gry ARK Survival Evolved, która to jest naprawdę świetnym i pięknym sandboxem, o czym się zaraz przekonacie, tylko że niestety w tym momencie z jednym poważnym problemem. Otóż wydajnością i zapotrzebowaniem na moc obliczeniową. Dla przykładu na GTX 970 i na takich ustawieniach jak widzicie tutaj, czyli na średnich, w niektórych aspektach nawet niskich, nie jest mi w stanie zaoferować więcej niż 30 parę, 40 klatek, co się niestety przekłada bardzo mocno na przyjemność gry. I właśnie z tego względu ja w tym momencie chcę wam nagrać jeden odcineczek, na którym sobie tylko tak obejrzymy grę początkowo, a potem no zaczekamy do dnia premiery i zaczekamy może do momentu, w którym się uporają z tą wydajnością, bo chcę, żeby te gameplaye i cała kurczę przyjemność, którą będę czerpał z gry, będzie na wysokim poziomie, a nie, że ja się męczę po prostu z tym, że mi gra klatkuje. No ale nieważne, zostawmy to. Chciałem tylko powiedzieć, że po prostu kontynuacja tej serii będzie za jakiś czas. Teraz w ramach jednego odcineczku sobie zobaczymy The Ark Official. Aha, i zagramy na lokal, nie zagramy na necie, bo to jeszcze bardziej wpływa na grę. Zagramy sobie tylko na lokalu, tak żeby na chwilkę zobaczyć i wejść w ten świat. No już pomijam fakt, że wczytywanie tutaj trwa około 2 minut, plus minus, bo już wczytywałem, już tam byłem. Gra jest naprawdę grą ciężką, wymagającą, co zresztą zobaczycie, czym jest spowodowane. Otóż grafika tam jest naprawdę piękna. Szczególnie na wysokich ustawieniach, które sobie na chwilkę włączyłem, nie ruszając się z miejsca. Nie mogłem, to znaczy mogłem ruszyć kamerą, ale wtedy było 15 klatek, plus minus. Naprawdę wielkie, wielkie, wielkie słowa dla twórców. Postawcie na optymalizację, grafikę i inne rzeczy już zrobiliście piękne, ale postawcie teraz na optymalizację, żeby jak najwięcej osób mogło w tą grę zagrać. No i tyle. My sobie przeskoczymy do momentu, nie wiem, do momentu, gdy ta gra się w ogóle załaduje i odpali. Dobra, słuchajcie, zostaliśmy przekierowani na samym początku gry do menu stworzenia naszej postaci. Raczej chyba za bardzo się tutaj nie będziemy rozdrabniać, bo tak jak mówię, no jeden odcineczek, jest dziewczyna, jest facet, lower face, uuu, widzę, że różne rzeczy tu mogę zrobić. Ale za bardzo w tym momencie, bo takiego napakowanego cię zrobimy. <laughs> Chęt. Taki jak walnie, to zobaczycie. Ale słuchajcie, za bardzo się nie będziemy rozdrabniać. Tak jak mówię, dopiero się tym zajmiemy, jak rozpoczniemy właściwą rozgrywkę. Dlaczego Bob? Było Candy. Candy. Okej, create new survivor. Rozpocznijmy. Nie przygodę, ale look na grę.
No tak jest. Średnie ustawienia, zobaczcie jakie klatki, nie? 40 klatek mam w tym momencie. O, widzicie? To jest piękny sandbox, w którym, uwaga, zagrożeniem dla nas są dinozaury. O, idę stąd. O kurczę, tu też są. A to co to jest? Ja nie mogę. Słuchajcie, no zobaczcie, jak to działa, nie? 40 klatek mam, 30 parę jak skaczę na takich ustawieniach, jak wam pokazywałem. Medium, low, low, medium. A nie chcę zniżać jeszcze niżej z tego względu, że wtedy ta gra wygląda jak, nie wiem, rysunek. Naprawdę taki rysunek bardzo, bardzo słaby. No, to już jest kompletna masakra, bo ta plaża nie ma nawet kolorów, ma tylko jednolity kolor, woda nie jest wodą, tylko nie wiem czym. W ogóle mi jest... Cholera, ciepło było, to wszedłem do wody, nie? Przynajmniej tak było napisane. Dobra, zresztą wyjdźmy, zobaczmy sobie, co my tu mamy ciekawego. Mapa, okej. A tu nic? A później będzie pozbierane. Mapa. Okej, za bardzo dużo to na tej mapie nie ma, tak ją wyłączam, okej. Tu uderzam, tu coś robię, tu też uderzam. Tylko tu uderzam tak, tu, a jeden kij, tak samo. Tu coś biorę, o, zebrałem jeden kamień, spoko. O, coś mam. Show craft tables, show inventory, whistle stop, whistle follow, poop. Weźmy na show craft tables i tutaj coś jest takiego jak stone pick, ok, mam już jeden kamień, potrzebuję jeszcze drewna i czegoś tam. Tego na razie nie stworzę, tylko skąd dopaść drewno, bo drewna jeszcze nigdy... Okej, to, że kamienie mam pozbierane, to ja rozumiem, ale jak zdobyć drewno? You're hot, you should find some place to cool down soon. No to cień tam zaraz będzie, tylko... Hit this? Ej, uderzyłem to. Uderz to jeszcze bardziej. O, zebrałem coś. Mam 3 razy to. Ile tego potrzebowałem? Chyba 10, nie? Mam 5. Uhuhu. No i co? I tyle z mojego drewna. No widzicie, to jest faza beta. Jeszcze jedno dajcie. O, zebrałem drewno z takiego tego. Okej. A z tego powinien drewno też zbierać. Czy to co jakiś czas dopiero? Jest jedno drewno. Zobaczmy sobie teraz w tym momencie. Nie wiem, może byście chcieli, żebym ja faktycznie tak nagrywał w takiej jakości, ale to naprawdę nie sprawia mi przyjemności. Jak to teraz mam zrobić? Craft item. Uuu. Dobra. Udało się. Jest progres w tej grze. Primary Stone. I teraz to jakoś muszę wybrać. Tylko pytanie jak, moi drodzy.
Zobaczmy na inventory i tu to mogę... Dajcie, tu to włóż. Albo gdzieś tu head, torso, legs, feet, hands. Drop item, use item. Sorry, o tak, dokładnie. Hehe! Patrzcie, co mam. Dobra, przewróć się. No i nie znikaj. Jakie głupie. A pójdźmy sobie do cienia. Jestem w cieniu, teraz nie powinno mi już być tak gorąco. Czy też nie? Czekajcie, bo tu są dinozaury, które mnie mogą zjeść. Może być niefajnie. Naprawdę może... O 40 parę klatek, to nawet nie jest tak źle, no ale grafika, zobaczcie, jak jest graficznie wszystko ucięte. Aż mnie to boli. A naprawdę na high jest pięknie, tu jest cudownie. Tylko że niestety tego nie włączę, bo byście mieli gdzieś 20 klatek, co by się przełożyło na... Uff, masakryczne odczucia. You're hot, you should find some place to cool down some. No to czekajcie, skoczmy na przykład do wody. W wodzie się powinienem schłodzić, nie wydaje się wam? O! Jestem schłodzony w tym momencie, jestem w wodzie. Dobra, idziemy gdzieś dalej. Level up is available. Access inventory to Alpit. Applet, okej. Zobaczmy. Coś mogę rozdać, tylko kaj to je? Gdzie to jest? Inventory items. Uuu, tutaj. View engrams, health, stamina, oxygen, food, water. Weźmy sobie na przykład do water, dodajmy. O kurde. Learn engram. Mogę sobie wybrać, co chcę, tak? Czegoś się mogę nauczyć. Weźmy, a nie, tu ciepło mi jest. Ubrania mogę się nauczyć to wytwarzać, a weźmy to. Learn. Okej, Engram Spear i teraz najprawdopodobniej w Craftables to mam. Dokładnie. Bardzo prosty, bardzo taki, wiecie, przejrzysty system tutaj działania tego wszystkiego. Zobaczmy sobie, co jeszcze bym mógł zdobyć. Nie chcę go bić, bo mnie zabije. Mogę na przykład... O! To mi się podoba. Added free flint. Coś zbieram. Dobra. To co ja jeszcze tam mam, żeby wytworzyć to? Ale ta gra będzie świetna, tylko błagam twórcy. Zróbcie coś z nią. O, to mogę wytworzyć. Proszę bardzo. Craft. A do czego to służy? Co to jest? A, to jest pochodnia. Okej. Dobra, a tu co potrzebuję? Fiber. Tylko skąd go tutaj wziąć? Wejdziemy sobie w las. Tutaj teoretycznie klatki powinny... Nie. A jest cały czas 30 parę. Gdyby było tyle klatek, ale przy pięknej jakości, to okej, to można grać, ale tak to raczej nie bardzo.
A zróbmy sobie coś z tą pochodnią. Jak to wygląda? Jak wygląda sprawa z pochodnią? Uuu. Okej. To może być naprawdę mega, mega świetna gra. Tylko jeszcze nie teraz. No chyba że macie w SLI 3 karty graficzne i dwa zajebiste procesory na pokładzie, na płycie serwerowej tak zwanej, bo płyta serwerowa ma sloty na dwa procesory na przykład. I macie SLI z trzech kart, no to możecie już sobie teraz grać na high quality. Tylko że u mnie niestety tak nie ma. U mnie jest tylko GTX 970, którą nie ukrywam, jest dobrą, dobrą kartą. iFract. Jakoś się nie będziemy tutaj zagłębiać w to wszystko. Trip Manager. Aha, tutaj. Survivor Profile. To jest mój. Ale tu będzie grania, to można notorycznie grać. Pójdźmy sobie gdzieś tak nad plażę może. Yurt. Find some water fast. Ale gdzie mam szukać wody? Nie napiję się chyba tej. Okej. Cholerka. Coś mnie goni? Ej, kto tu jest? Dodo. Coś właśnie zrobiłem, tylko że nie wiem za bardzo co. Mogę cię zjeść? Chodź tu. O, coś mam. Drop body. O cholera, smykam go. Idziemy się wykąpać. No ale ja coś chcę z nim zrobić. Puść go. Czekajcie, dodałem mięso. Dobra, to też bardzo intuicyjnie. A tą roślinę mogę zebrać? Znaczy mogłem chyba, ale bym musiał wyrzucić to z ekwipunku. <clears throat> O cholerka. Nie. Nie atakuj mnie. Się muszę napić zaraz gdzieś szybko, tylko muszę znaleźć jakiś wodopój. Tylko pytanie jak? No zaraz mi postać padnie, nie? No ale wiecie, to jest taki luźny odcineczek wstępu. W tym momencie nie wiem, czy warto wam polecić w ogóle zakup, bo no chyba, że you're defected. Hej! Cicho, nie jestem żaden defekt. Ja tu dycham. No jest mi co prawda źle i zaraz chyba padnę, ale przeżyjemy. A weźmy to.
Use. You ate route. Oh fuck. Chyba padnę. Zatrute mięso, nie? Zeżarłem. Pójdźmy nad wodę po prostu, sprawdzić, czy się mogę tej wody napić. Prawda, nie wiem, czy to jest jezioro, czy co to jest. Ale chętnie bym się... O kurde. Zobaczcie, jakie mamy combo. Gra oparta na dinozaurach i Lego Jurassic World w tym momencie ogrywane. Cicho, albo tutaj, tu nikogo nie ma. Ciekawe, czy on jest niebezpieczny, ten dino. Mam nadzieję, że nie. Tired, stop moving from to ruin your stamina. Zaraz. W wodzie sobie stanę tylko. Chętnie bym się napił jej. Tylko pytanie, czy można. Chyba się właśnie napiłem tej wody. Mnie się pytajcie. O! Jak nowy! Brawo. Nie gwizdaj, bo będzie bolało. Co tu jest? Water. Wejdźmy teraz do wody. Nie mogę jej zebrać? Bez sensu. Trzeba poczytać troszkę poradników na temat tej gry, zanim zaczniemy faktycznie w nią grać. Też nie wiem, czy będziemy sobie grać właśnie tak w single, że ja shostuję jakiś serwer i będę sobie grał samemu, czy dołączę do innych graczy, ale jak chyba dołączę, to będzie ciekawiej. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak chcecie, no. No, gro, nie zwieź się, błagam cię. Ja tu tylko przerwę na chwilę. I znowu włączę. Dobra, jakby mi miało urzazać coś. Kurde, tu są dinaki. To co to? Equip, co tam było napisane? Co tam było napisane, bo nie przeczytałem. Wychamy. Dobra, no na razie wiecie, to funkcjonuje w ramach takiego zwiedzania luźnego. Uciekajcie. Ciekawe, czy on jest niebezpieczny. W dupę mu walnę. Jeszcze raz. Chodź tu. Nie, ucieka, czyli się mnie boi. Dobra. Cicho. Jestem w stanie znaleźć jakieś... Co mi w tym momencie jest, bo sam nie wiem, co to oznacza ten obrazek. Jestem głodny, wszystko mi jest nagle, nie? Wszystko naraz. Mógł to upiec, nie?
A to też jest do zjedzenia. Nie. Co ja mogę użyć? To mogę użyć, ale Rotten food you had is... No właśnie, nieupieczone. To co to? Stone, tego nie mogę używać, to mogę. A ogólnie mi postać zaraz padnie. Ale to nic, idźmy w stronę słońca jeszcze na chwilę. Ciekawe, jak zajdzie zmierzch. No, jest problem taki, że ja nie przeczytałem kompletnie nic na temat tej gry, jak tu grać i co robić. Też jakoś się w tym momencie nie chcę skupiać nad tym. Dodo, wy macie zatrute mięso, spieprzajcie. Znajdź trochę wody. Bardzo chętnie. Idę, może tam gdzieś będzie źródło. A raczej wątpię. Ja też, żeby mnie tu coś nie zjadło. Dodo, spadaj. Cały czas 30 parę klatek. A dobija mnie w to w tej grze. Wow. Znalazłem coś. Dajmy się zjeść. Co ci? Nie masz tlenu? Okej, a czajcie, jakby tam podejść? Nabrać jakiejś mocy do swojego amuletu? To jest stop moving for a moment to regain your stamina. O, już jest ok. Czekaj, nie chcę zeskoczyć, bo nam coś zje. Jakieś pływające gunwo. Kamieniami chodzę. Auć, to chyba bolało. Dobra. Tutaj widzę, wieje wiatr. Dlaczego jestem notorycznie zmęczony? Bo ciągle mi coś jest. Chciałbym tam jeszcze dotrzeć w tym odcineczku, żeby was nie zawieść króciutkim 15-minutowym, tylko jeszcze coś porobić tutaj. Głównie tutaj chodzi o to, że chcę sobie pozwiedzać. Zobaczyć, co takiego się może wydarzyć. A jak mi się skała przed oczyma wczytuje na GTX 970, to mnie troszeczkę razi w oczy. A procesor no nie jest zużywany, bo się patrzyłem specjalnie, nie jest zużywany w 100%, więc to nie jest wina procesora, tylko tego, że gra stawia na GPU bardzo silne. Jak widziałem, <clears throat> żeby pójść w high, <clears throat> to tam jest zalecane, powinniście to zobaczyć zresztą tutaj, mi się wydaje. Jest custom moje. Teoretycznie jest napisane, że ustawienia wysokie na GTX 770. Kpina, że tak to ujmę. A Epic jest na Titanie X. Żeby sobie pograć w tą grę na Epic, trzeba mieć Tytana. No gratuluję. Mam nadzieję, że coś z tym zrobicie. Uhuhu, level kolejny za chodzenie.
No ja chcę iść tam. No jak się tam przedostać? Co jak tu zeskoczę, to mi się coś stanie, nie? A tu jest woda, spróbujmy. Wow! O, nic mi się nie wydarzyło. I troszeczkę się wystraszyłem. Ale to tylko, tylko tyle. A gra naprawdę świetna. Już to czuję. Tylko ją dopracujcie. I będziemy pykać naprawdę długo. <clears throat> Bo ja już po prostu... Ja mam jakiś dar do gier. Wiem, że będzie świetna albo i nie. W tym momencie wiem, że jest świetna. Dobra, rozdajmy sobie ten punkt. Food. Wow! Coś mnie chyba zżarło. Chyba sobie cudnie, cudnie żyje. Jakiś mały You killed by Dilo, level 11. Ha, gratuluję. Random location, respawn. Uuu, jestem blisko. Mhm. Ciekawe, co to są takie miejsca mocy. Myślicie? Jo. Ale otwarty podwodny świat. Wynurz się na chwilę. No a patrz do góry, żeby mi nie zamydlało tego. No i tak mi zamydla. Chcę tam dopłynąć. Kurde, to wolę tak płynąć pod wodą, żeby mi tak nie skakało. Widzieliście to, jak to skakało? Nieprzyjemne to. O, według mnie też troszeczkę nawet na beta wersję za wcześnie. <laughs> Megalodon. <laughs> Zostałem po raz drugi zabity. Dobra, słuchajcie. To tutaj kończymy. Bardzo chaotyczny taki odcinek, nie stawiający kompletnie na przetrwanie, no ale taki też miałem odcinek zamiar zrobić. Będziemy sobie kontynuować, jak stwierdzę, że gra jest na dość dobrym, dopracowanym poziomie. Też jak kompa będę rozbudowywał pod względem RAMu, może to coś pomoże, bo karta zostaje taka, jaka jest, ale procesor będę zmieniał i RAM, i płytę, wszystko, i zasilacz, ale to dużo nie da, jak po prostu GPU jest wykorzystywane w 100%, a niestety daje taki efekt. A nie będę kupował specjalnie pod tą grę, umówmy się, drugiego GTX-a, bo to by była jawna kpina, żeby puścić go w SLI, ale może kiedyś. No ale teraz ta gra musi być jakaś dopracowana. Oni muszą postawić na to, żeby ją zoptymalizować. Na nic innego, bo to jest niemożliwe, żeby to aż tak działało, jak działa w tym momencie. Ale to jest tylko moje w sumie zdanie. Mam nadzieję, że się z nim zgadzacie. Wyraźcie opinię w komentarzach. No i zapraszam Was na inne serie oraz na kontynuację tej za jakiś, mam nadzieję, niedługi czas. I to tyle. Trzymajcie się gorąco. Cześć, na razie.